Replenishing Skin Oil. Replenishing Skin Oil to wolny od silikonów płyn, który pomaga walczyć ze stresorami środowiskowymi, jednocześnie przywracając nawilżenie, wspierając elastyczność i minimalizując oznaki starzenia skóry, a wszystko to w lekkiej formule, która gładko się nakłada. Stresory środowiskowe takie jak zanieczyszczenia powietrza czy promienie U V mogą szkodzić skórze i ją wysuszać. Wtedy na scenę wkracza Replenishing Skin Oil. Przeciwutleniającą moc zapewnia temu olejkowi witamina E, która nie tylko pomaga walczyć ze stresorami środowiskowymi, ale też wspiera miękkość i promienność skóry. Odżywcza formuła zawiera również inny antyoksydant, palmitynian retinylu, który także może pomóc w ochronie przed stresorami środowiskowymi oraz wspierać starzenie się z wdziękiem. Olejek z nasion ogórecznika dostarcza wysoką zawartość nienasyconych kwasów tłuszczowych, które działają jako naturalne enzymatyczne remedium, przywracające nawilżenie suchej lub wrażliwej skórze. Odżyw skórę tak jak tego potrzebuje i wesprzyj jej młodszy wygląd. Wystarczy odrobina olejku, by wiele zdziałać dla nawodnienia skóry. Nanieś na twarz, szyję i suche miejsca, w razie potrzeby. Aby uzyskać dodatkowe nawilżenie, lekko zwilż skórę aktywatorem aloesowym przed nałożeniem. Replenishing Skin Oil można również stosować w połączeniu z ulubionym kremem nawilżającym Forever. Zamów ten produkt.